Ocenia jako, o kurwa, patologia jest zajebiście, dawajcie ten boombox, kurwa, napierdalamy o szczurach i o ruchaniu dup.
Kurwa, zaraz jebie.
Nagle się przypierdala do typa i ocenia go na patologię.
Dominik siema Rafon pozdro z Kielc JDM 3 zł.
No to chyba ziomek, jeśli ziomek kreuje całą swoją karierę artystyczną opierają o tym, że o, patologia, zajebiście, walimy szczury, a potem się przypierdala, że ktoś pije alkohol, no to kurwa, no sorry, no.
Pozdrawiam Kielce.
Najbardziej to mi żal Rafonixa z tego duetu, bo wiadomo, no, to jest tak jak przyjdziesz do kogoś, nie wiem, przyjdziesz do kogoś,
Santoszku IM jest od 28 lutego do 3 marca D 50 zł.
Ej. Ostrożnie z tymi kwotami. Dziękuję bardzo. 28 luty do 3 marca. No to na pewno będę na jemie w takim razie. Dziękuję bardzo.
kto ma
To też bilet sobie już ogarniam.
jakiegoś wroga i mu mówisz, ty chcesz go dojebać?
Dobra, wróćmy, bo się zgubiłem trochę. Coś tam było. Najbardziej mi żal Rafonixa, tak?
Najbardziej to mi żal Rafonixa z tego duetu, bo wiadomo, no, to jest tak jak przyjdziesz do kogoś, nie wiem, przyjdziesz do kogoś, kto ma jakiegoś wroga i mu mówisz, ty chcesz go dojebać?
Dawide 3K polecam ziolo od dobreskun.pl same topy, nasiona marihuany, ziolo na paczkomat legalnie w Polsce 5 zł.
No to on ci powie, no kurwa jasne, że chcę dawać, dopierdalamy śmiecia. I tyle, no. Rafonix jest wykorzystywany. Bo teraz Rafonix ma duży hype.
No już nieduży.
Smutna powiedz
<laughs> Tak o, z dnia na dzień.
No, ale chodzi...
Masz.
Ja Cypisa nie lubię, kurwa, za to, że jest, kurwa, mega hipokrytą, no.
A ja nie znam, więc nie wypowiadam.
Bo jak kurwa... Bo nie oszukujmy się, no kurwa... My tutaj jako Pompa Team to kurwa w ogóle stworzyliśmy tego ziomka.
Kosa brat nie graj w to kurestwo kasyno.
No właśnie.
A
Szkoda kasy, jebać tłucznika 50 zł.
Kosa za stówkę. Maksymalnie 100 zł dzisiaj. Zero ruletki, sam automat da, okej. Będzie na przykład 200, wypłacamy stówę, gramy dalej, nie? Wiesz, o co chodzi? Co za kurwa? Zamknij pizdę, ty kurwo, nie krzycz.
Tupcik halo, poproszę ulgowy na strama. Pozdrawiam serdecznie 3 zł.
Też pozdrawiam serdecznie. No dobra, no generalnie Nitro i Cypis kiedyś się kumali. Cypis miał koszulkę Pompa Team. I nagle wszystko się spierdoliło. I chuj wie, o co tu chodzi.
w momencie, kurwa, jak on obsrany siedział... Znaczy, zacznijmy od tego, że on od niepamiętnych czasów, kurwa, cisnął Faziemu, a potem, kurwa, nagle jakieś duety z nim robił, a potem nagle znowu się nie lubili. Ja w to, kurwa, nie wnikam, ale w momencie, kurwa, kiedy przez to, że, kurwa, on się z kimś pokłócił, kurwa, mi po dziecku cisnął, kurwa, i on nawet nie jest w stanie, kurwa, wyjść i tego zdementować, to dla mnie po prostu pizdą pierdoloną i mam wyjebane, kurwa, na takich ludzi.
A. No dobra, to już wiemy, o co Nitro się wkurwił.
I to jest, kurwa, mega słabe. Bo jak trzeba było, kurwa, bo jak trzeba było, kurwa, udostępniać czyjeś nuty, kurwa, na fanpage'u czy coś, to pierwszy pisałem, siema, udostępnisz, bo nagrałem coś nowego, siema, piątka, piątka.
To było wszystko w porządku. A potem, kurwa, jak przez to, kurwa, że nie wiem, on sobie źle dobiera znajomych,
Bek.
ludzi, na których się, kurwa, powołuje.
No dobra, to ja powiem od siebie. To znaczy, jeśli chodzi o mnie, tutaj wyszedł ten diss cały. Cypis, Rafonix, diss JDM, nie? Tam na Magicala. Chodzi
Rafon Rafon dawaj rajda do Darka Magicala 3 złote.
o to, że jeśli ja już mam kontakt z Cypisem, czy z kimś innym, ogólnie moje wszystkie kontakty z youtuberami są takie... Kurwa, będzie...
Santoszku ostrożnie z tymi kwotami, ostrożnie D20 złotych.
O, wystraszyłem się w chuj. O Boże święty, dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję Santoszku. Dobra, słuchajcie, tak w skrócie. Wyłączę na chwilę donaty, na 30 sekund dosłownie, bo chcę się dobrze wypowiedzieć, bo mam z tym problem. Chodzi o to, bo Nitro na przykład wypomina coś tam dla Cypisa, jakieś złego zachowania itp. Czyli wychodzi na to, że mieli bliższą relację. Kolegowali się. A ja z Cypisem się znam. Widziałem się na żywo z nim, ale zawsze jak mam kontakt z jakimś youtuberem, to moje wszystkie kontakty na YouTube, to zawsze były czysto biznesowe. Wiesz, o co chodzi? Z tym nagram, z tym nagram. Tutaj nagrywamy, wiesz, nigdy nic kurwa o sobie im nie mówiłem prywatnego. Jakby czysto biznesowo, dlatego też nie mam spiny z takim Cypisem i nie czuję się wykorzystywany przez Cypisa, bo przez to, że relacje były czysto biznesowe, zrobiliśmy razem nutę, to i on może mi się odwdzięczyć, tak? No, tak to wygląda. Ja zawsze stawiam na relacje czysto kurwa biznesowe, wtedy nie ma problemów. Ktoś, robisz coś dla kogoś, ktoś ci się odwdzięcza i to tyle. Ty coś udostępniasz, ktoś coś udostępnia, nagrywasz coś, nagrywasz, okej, nagrywamy razem. A nigdy tam jakichś takich bliższych relacji, bo potem właśnie są takie problemy. I na chuj się potem kłócić. O, kiedyś cię lubiłem, już cię kurwo nie lubię, wypierdalaj. Dlatego wyjebane. Czysty kurwa biznes. Ktoś jest miły, okej, jest miły, jest fajnie. Dogadujemy się na nagrywkę. I chuj, robimy tą nagrywkę, o niczym więcej nie gadamy, nic mu tam nie mówię. Ty, a ten, a znasz takiego typa z YouTube'a? Przecież to kurwa jest. Wiesz, nie ma takiego czegoś, że spotykasz się z drugim YouTuberem i opierdalasz dupę innemu YouTuberowi. No. Po prostu. Co ja tu trochę z drogi zbaczam, gadając o takich rzeczach. Powiedziałem w skrócie, wiecie już, jak to wygląda. Czysto biznesowe relacje i nic więcej.